Dobry wieczór, Fame M M A czternaście, jest ze mną Wiktoria Jaroniewska, zwyciężczyni, cześć.
Dzień dobry, hejka wszystkim.
Jak emocje, czy już opadły, czy dalej jesteś taka nabuzowana?
Nie, troszkę już opadła właśnie ta energia, już tak troszkę opadła, udzieliłam kilku wywiadów. E, patrzyłam gdzieś tam, podglądałam, jak potoczyły się inne pojedynki, e, ale dalej mimo wszystko jestem bardzo szczęśliwa.
Bo widzę, że jesteś cała we krwi. E, e, pokaż, Wiktor.
To nie moja krew.
K-, czyja to jest krew? Właśnie się miałam zapytać, czy twoja, czy...
Nie, to jest krew Laluny, to wszystko, ponoć złamałam jej nos. Nie, nie wiem, czy to jest jeszcze potwierdzone. Tam trenerzy i wszyscy inni tutaj wokół mówili mi, że złamałam jej nos. No, ale na pewno krew z nosa jej się polała.
A czy czułaś jej ciosy? Mocne były?
Nie, nie, nie czułam właśnie, też się tego bardzo bałam. Ja po prostu cały czas tylko chodziłam, pytałam się wszystkich osób, które już wychodziły do oktagonu, czy to boli, czy w oktagonie boli, bo na sparingach mnie bolało. Właśnie teraz mi się przypomniało, że w sobotę na sparingu miałam problem do mojego trenera po pierwszej rundzie, bo dostałam w nos i też lekko krew mi się polała. Aż usiadłam, dostałam taki cios i powiedziałam do właśnie trenera, trenera Gracjana, mówiłeś, że to nie boli, taka cała zapłakana. <laughs> Tak, oni zawsze tak mówią, a na sparingach bolało, ale w walce nie boli.
A denerwowało cię to, że Laluna ciągle, ciągle cię ciągnęła za, za ubrania?
Bardzo mnie to denerwowało, ale myślę, że to po prostu w ferworze walki tak wynikało. Najbardziej zdenerwował mnie chyba po drugiej rundzie y, cios po chyba stopie on był, albo równo ze stopem, no po prostu strasznie mnie to poirytowało, bo właśnie starałam się ją utrzymać w takiej pozycji, aby nie zadawała tych ciosów, a jednak zadała po tym stopie. Z tego, co ja pamiętam, przepraszam, głosu mi trochę brakuje.
A właśnie y, pamiętasz wszystko, czy masz takie przebitki bardziej, bo ze stresu, wiadomo, człowiek się stresuje.
Nie, większość pamiętam. Nie, właśnie prawie wszystko pamiętam, właśnie to jest hit. Dużo rzeczy świadomie robiłam. Te wszystkie moje głupie miny to, to było ja.
Hit, hit to jest y, taki, że no, ty się w ogóle nie stresowałaś i na konferencji, i wychodząc dzisiaj na tą galę, wyglądałaś, jakbyś po prostu siedziała w tym sporcie, nie wiem, pięć lat.
Wyglądałam.
No ale to może dlatego, że też y, grasz w piłkę ręczną, jesteś szczypiornistką. Tak.
Szczerze, bardzo się stresowałam. Ja po prostu wczoraj też nie mogłam spać, jeszcze gdzieś tam u nas w hotelu był jakiś bal, to ja w ogóle zasnęłam chyba o drugiej w nocy, a położyłam się o dwudziestej trzeciej, także trzy godziny leżałam, myślałam, jak ta walka może się potoczyć. Bardzo się stresowałam, ale właśnie ym, ja też mam taki charakter, że kiedy się stresuję, to często się uśmiecham, więc zawsze było tak w szkole, jak miałam coś czytać, jakiś tekst, to zaczynałam się po prostu śmiać, wybuchałam śmiechem ze stresu po prostu, że muszę cokolwiek przeczytać przed większą ilością osób, no i chyba tak po prostu reaguję na stres.
No właśnie widziałam w przerwach twoje miny, uśmiechy, także...
Tak, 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 tak. Tak, tak po prostu chyba odreagowuję mój organizm.
Po-, powiedz mi jeszcze takie ostatnie pyta-, ostatnie pytanko, bo nie chcę cię zatrzymywać, bo tu jest taka kolejka, że masakra. E, bo często jest tak, że ludzie ze stresu z-, e, w ogóle nie słyszą narożnika. Czy ty słyszałeś te rady narożnika?
Słyszałam, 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 Wiki, Wiki, prawa ręka do przodu, Wiki, łap dystans, dobrze Wiki, wygrywasz to. Wszystko słyszałam praktycznie.
A mówili ci coś tam prawa, lewa, a teraz... Bo ja słyszałam, że coś ci tam radzili. Nie, nie wdawaj się w nią w dwójkę teraz, nie, nie.
Tak, ale to był też nasz game plan, który miałam cały czas w głowie. Ja nie dawałam.
Czyli miałaś jakiś game plan.
Tak, był game plan, nie dawałam się sprowokować, było fajnie. Nie wchodziłam praktycznie w ogóle w wymianę, ja uciekałam. Ja nie wstydzę się tego, że uciekałam, no uciekałam, no co miałam robić?
No ale jednak te,
Ja w ogóle nie umiem parteru, no to...
jednak te ciosy były mocniejsze i przeważyły. A co twój narzeczony?
Szczęśliwy, ale mówił, że również bardzo był zestresowany, nawet udzielał gdzieś tu wywiadów, <laughs> go wzięli do wywiadów. No.
E, a kontaktowałaś się już z mamą?
Tak, dzwoniłam do mojej mamy od razu po tym, jak właśnie byłam u opieki medycznej.
Płakała ze szczęścia?
Bo nie widziałam jej, bo zadzwoniłam na FaceTime, ale miała zasłoniętą kamerkę, pewnie jeszcze sama z emocji nie ogarnęła. Wydaje mi się, że widziała tą walkę mimo wszystko, mimo tego, że mówiłam jej, żeby jej nie oglądała. No i była na pewno bardzo szczęśliwa, ale moja mama zawsze mnie wspiera. Stresowała się, ale zawsze mnie wspiera.
Super. W takim razie dziękujemy ci bardzo i jeszcze raz gratuluję. A ja jeszcze sobie tylko storkę szybko z tobą <laughs> zrobię. A.